Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku Strzelca na październik 2025. <clears throat> Rozpoczynamy dziewiątką denarów, czyli denary przy Was są, to znaczy, że no jest tutaj zaspokojenie potrzeb przede wszystkim materialnych, ale jest też poczucie własnej wartości, wzrost poczucia własnej wartości, czyli nie tylko te pieniądze się tu liczą, aczkolwiek one są ważne, ponieważ możecie tu sobie zaspokoić jakieś potrzeby, zrealizować jakieś plany zakupowe, to co do tej pory nie było kupione, to można teraz będzie kupić. Zrobić sobie można jakąś tu przyjemność wręcz, czyli coś fajnego kupić, może coś do ubrania, może coś jeszcze innego. Co tu jest jeszcze? Harmonia z naturą i z najbliższym otoczeniem, a to właśnie ta harmonia gwarantuje, że tutaj jakieś spełnienie może nastąpić. Pokazane jest jako spełnienie w materii, ale to jest nie tylko to, bo to może być samorealizacja, czyli no coś takiego możecie robić, co lubicie robić, po prostu realizować siebie. I to da dużo zadowolenia i satysfakcji, ale ta satysfakcja może być też związana z pracą, ponieważ może niektórzy, no już nie powiem, że wszyscy, bo to nie jest możliwe, że wszyscy, ale niektórzy dostaną awans lub podwyżkę lub jakąś pochwałę, o, to też takie będzie docenienie. Czyli to zadowolenie tutaj jest. Jest nawet taki róg obfitości pokazany, czyli nawet możecie mieć więcej niż potrzebujecie czegoś. Coś więcej, coś ponad to, co jest potrzebne normalnie do życia jakiegoś skromnego. Tu możecie nawet coś nieskromnego sobie kupić. I cóż dalej? No bardzo nieskromnego, bo jest cesarz, czyli tutaj znowu no nie tylko poczucie własnej wartości, ale właśnie taki dostatek jest pokazany, dobrobyt, czyli nie tylko róg obfitości, ale bezpieczeństwo materialne, takie nie, zresztą nie tylko materialne, bo to jest też karta rodzinna, można powiedzieć spełnienie w roli ojca czy matki, czy dziadka, czy babci. Co jeszcze jest? Dużo poczucie wolności, samostanowienia. Związane jest to też z mądrością, z jakimś doświadczeniem życiowym, czyli no z jednej strony mądrość wynikająca z doświadczenia, ale ta wolność też wynika z doświadczenia, bo tutaj no wy już rozumiecie, że to wy zarządzacie swoim życiem, a nie ktoś inny. Robicie to, co uważacie za słuszne, a wasze decyzje są mądre, przemyślane. Jakie jeszcze?
Samostanowienie, to mówiłam, to jest też dobra karta dla biznesu, czyli tutaj sprawy biznesowe, jeżeli ktoś ma biznes, powinny iść dobrze. Jeżeli ktoś nie ma biznesu, to też jest dobrze, bo tutaj no, zaspokojenie jest na wielu polach, nie tylko materialnym. Ta karta też mówi, że marzenia wasze jakieś, czy cele mogą zostać osiągnięte, czyli marzenia mogą się realizować, bo to jest właśnie ten czas, to jest ten czas na realizację marzeń, a tym bardziej, że to podwójnie się pokazuje, no to tym bardziej wielu z Was jakieś marzenia czy jakieś cele tu będzie osiągać, czy to na polu materialnym, czy nie tylko. Szóstka mieczy, też dobra karta, bo to jest karta równowagi, więc tutaj ja tutaj mówiłam, nie, tutaj mówiłam harmonia z najbliższym otoczeniem, tu jest karta równowagi, a równowaga gwarantuje też harmonię, więc przynajmniej jest takim no, ważnym elementem harmonii, jest takim głównym pomostem do harmonii, także tu jest ta równowaga. Co ta równowaga tu daje? Ona tutaj daje wejście w sferę spokoju, w czas spokoju, przestrzeń spokoju, czyli ta zmiana, no gdyby tu na przykład dużo się działo, bo na przykład w biznesie coś tam się dzieje, że tutaj dobrze prosperujecie, to w końcu nadchodzi też i spokój, ale ten spokój nie oznacza, że biznes się psuje, <laughs> absolutnie, bo to jest dobra karta. To jest karta, która mówi, że macie spokój wewnętrzny i tą równowagę. Wypływacie na taki ocean spokoju, gdzie jest bardzo dużo zadowolenia. Tak naprawdę to już wszystkie trzy karty mówią o zadowoleniu, czyli macie aż trzy karty mówiące o dużym zadowoleniu, czy to z pracy, czy z życia osobistego. O, spokój, tak, tak, tam był spokój, tu znowu mamy spokój, teraz znowu się mnoży spokój, tam się mnożyły dobrobyty wcześniej, tutaj no nadal może być dobrobyt, ale chodzi o to, że jest więcej spokoju, równowagi i takie wręcz oddalenie się od hałaśliwego jakiegoś towarzystwa, od hałaśliwego świata, skupianie się na własnym wnętrzu, odkrywanie własnej mądrości, własnej świadomości, kierowanie się przede wszystkim własną świadomością, czyli nie tylko, że odkrywanie jej, ale kierowanie się nią i to jest właśnie to światełko, które tu trzymacie, które was prowadzi, abyście nie pobłądzili. Dobrze. No, tu już nie ma spokoju, a to niedobrze, <laughs> to niedobrze. Były dwie karty na temat spokoju, tu jest karta do... tu nie ma spokoju, ponieważ są niepokoje wewnętrzne, czyli to One mogą oczywiście się przejawiać również jakby na zewnątrz, ale punktem wyjścia jest problem wewnętrzny, który wynika z jakiegoś lęku, z jakiejś traumy z przeszłości może wynikać i to jest związane często z nałogami, z emocjami takimi niskowibracyjnymi, czyli nie tylko strach, ale może być, co może być zazdrość, może być na przykład, może być pazerność też, może być, no to jako taka cecha, bo tutaj no, może być ten problem z nałogami, czy z jakimś hazardem na przykład, no coś takiego problematycznego, nad czym warto by było popracować i to się pojawia tutaj. Jeżeli to będzie na przykład jakieś wydarzenie, czy coś, jakiś sygnał jakby z zewnątrz, to będzie oznaczało, że wewnątrz mamy problem, z którym trzeba popracować, czyli sobie przypomnieć, jaka była pierwotna przyczyna tego problemu, tego lęku. No ale wychodzicie tu nie tylko, że na prostą, ale idziecie prosto w jasność, pełnia jasności, słońce, powodzenie. Co jeszcze? Sprzyjanie, czyli zaczynacie sami sprzyjać sobie i dlatego te okoliczności zewnętrzne też Wam tu sprzyjają. Bo tutaj się pojawia wręcz taki uśmiech losu, uśmiech, uśmiech, ten uśmiech nie tylko z zewnątrz, ale właśnie wewnątrz, czyli radość, radość wewnętrzna, zadowolenie, chęć do życia. Chęć do życia, no ja też mam teraz chęć do życia, a jeszcze 2 tygodnie temu myślałam o swoim pogrzebie. <laughs> Tak dosłownie myślałam o swoim pogrzebie, bo byłam ciężko chora. A tutaj no, zmieniło się, no więc u Was też się zmieni na plus. I co dalej? No jest to też związane z jakąś szansą na jakąś transakcję na przykład, albo nową pracę, czyli może być albo nowa praca, albo nowa transakcja typu kupno-sprzedaż. Może być sprzedaż starego mieszkania, czy tam starego samochodu, a kupno nowego. Może być wynajem mieszkania, wynajem. Może być remont, rozpoczęcie remontu, bo to jest jako szansa, czyli tu jest coś nowego, coś, co się zaczyna, to się tu jeszcze nie kończy, ale jest dobry, dobry początek dla propozycji finansowych. I co dalej? Znowu pieniądze, znowu denary, to już czwarte, bo tam był cesarz, tam była dziewiątka denarów, tu jest królowa denarów, czyli jesteście... O właśnie, a propos królowej, proszę bardzo, mam koronę, mam, bo ja przypominam paniom, że są królowymi wszystkie, bez wyjątku, bez względu na to, w jakim wieku są, ile mają pieniędzy, jakie mają w ogóle możliwości. Możliwości każdy jakieś ma, ale ja nie wnikam, jakie kto ma, każdy jest królową, każda pani niech o tym pamięta. No tak samo panowie też mogą się czuć takimi cesarzami się mogą wręcz czuć nawet.
Dlaczego nie? To nie znaczy, że mają zadzierać głowę do góry, tylko po prostu mają czuć swoją wartość. Chodzi o to poczucie własnej wartości, o którym mówiłam. No właśnie mówiłam, na pewno coś mówiłam. Przy tej karcie mówię zawsze o poczuciu własnej wartości, bo to jest tutaj też bardzo ważne. Czyli nie tylko zaspokojenie potrzeb materialnych, ale wzrost poczucia własnej wartości. No i ta korona jest uzasadniona. Jest. I tutaj jako królowa już występujecie, macie znowu zaspokojone jakieś potrzeby materialne. Znowu to może być okazja do awansu, podwyżki czy spełnienia jakichś planów zakupowych, jakichś marzeń związanych z materią. Ale też macie dobrą kartę, jeśli chodzi o, jakby tu powiedzieć, wzrost świadomości nie tylko, ale już tu odnajdujecie tą swoją mądrość, której tam sobie poszukiwaliście chwilę wcześniej. O, tu poszukujecie swojej mądrości i odnajdujecie to światło świadomości, owszem, ale tu w pełni już z tego korzystacie, w pełni. To jest w pełni korzystanie ze swoich zasobów duchowych, ze swojej mocy, ze swojej mądrości, świadomości, intuicji także. Czyli gdyby było coś niejasnego, coś, co trzeba by było odgadnąć albo się domyślić, no to tu właśnie na intuicji możecie polegać. Co jeszcze? Wasze decyzje będą tutaj dobre, przemyślane, właśnie w oparciu o tą mądrość wewnętrzną, czyli mogą to być decyzje nawet i finansowe, mimo że to nie jest karta finansowa, ale ja zawsze przy tej karcie mówię, że decyzje finansowe tu też będą dobre, podobnie jak przy cesarzu. Nie wiem, czy ten cesarz mi nie zginął. O, tu i tu są dobre decyzje finansowe. I co dalej? <clears throat> A z buław. Też ciekawa, no bardzo dużo ciekawych kart tutaj się... Właściwie strzelce to rzadko kiedy mają aż tyle, zauważyłam, że miały trochę pod górkę no ileś razy. A tutaj bardzo dużo jest dobrych kart. Tu z kolei nie jest karta finansowa, ale to jest nowy impuls do działania, czyli jakaś nowa okazja, nowa szansa, jakaś inwencja twórcza może być, bo to mogą być pomysły. Co to może być? Może być okazja do czegoś, okazja do jakiegoś działania. Podróż może być, dobra wiadomość może być, dobra wiadomość, co tam jeszcze? Dobra szansa, dobre, jakieś ciekawe wydarzenie, które was zachęci do działania na jakimś polu i to może być związane z jakimś hobby albo z czymś w ogóle, co was interesuje. Że jeszcze macie siłę. No, znowu siłę, bo tam już była, w kapłance była siła. O, tu macie moc i tu znowu moc jest z wami, czyli panujecie przede wszystkim nad sobą, nad swoimi emocjami takimi niskowibracyjnymi, takimi ciężkimi. Panujecie też nad otoczeniem, ale tu nie chodzi o władzę, tylko chodzi o to, żeby Zarządzać swoją przestrzenią, swoim czasem, samym sobą, wszystkim, co tu się dzieje w naszym życiu. Tym wszystkim zarządzać, nie zarządzać innymi ludźmi, tylko swoimi <clears throat> sprawami. <clears throat> Co tu macie? No jedna karta gorsza może być, ale to ona jest, <clears throat> to nie znaczy, że tu jest coś bardzo złego, tylko to jest lekcja. To po prostu trzeba patrzeć jak na lekcję i ta lekcja czegoś uczy. Ta lekcja uczy przede wszystkim cierpliwości, wyrozumiałości, co nie znaczy, że macie wszystkich usprawiedliwiać, tylko po prostu starać się zrozumieć, czym się ktoś kieruje, no i rozumieć także siebie, swoje reakcje i żeby te reakcje nie były jakieś przesadne, bo to może być jakieś zranienie ze strony innej osoby. Jeżeli nasze reakcje będą przesadne, to może dojść do konfliktu, więc lepiej by było cierpliwości, spokój zachować. Dużo do zrobienia, jakieś nieprzewidziane okoliczności mogą nastąpić, ale te nieprzewidziane okoliczności to nie jest nic złego, tylko po prostu to są różne wyzwania, różne lekcje. Przede wszystkim lekcja wytrzymałości, wytrwałości, odwagi, czego jeszcze. Tu po prostu macie siły nadal, nadal macie siły, tylko że jest więcej wyzwań, więcej się dzieje. <clears throat> Na kolejny miesiąc, na kolejny miesiąc. Ponieważ tam się kończyło tymi wyzwaniami, więc tutaj będzie na kolejny miesiąc. Jest zmiana, czyli po tych nieprzewidzianych okolicznościach, które się tu pojawiają, takie trochę to męczące jest, następuje zmiana. Ta zmiana jest dość radykalna, dość nagła, nieoczekiwana, ale może być dobra, bo z reguły w tej karcie jest dobra zmiana. Mówię z reguły, bo czasami różnie bywa, ale... A właśnie, bo ta druga, no tak, tu jest umiarkowanie, więc rzeczywiście jest to dobra zmiana. Po tym takim ożywionym działaniu, bardzo męczącym, <clears throat> kiedy tu no, faktycznie jakieś nieprzewidziane okoliczności, zmiana będzie polegała na umiarkowaniu, na zrównoważeniu, na harmonii. To jest taka umiejętność łączenia przeciwieństw, umiejętność łączenia przeciwieństw, czyli równowaga między skrajnościami, między skrajnymi na przykład emocjami. Panowanie nad emocjami tam już raz było pokazane. No nie wiem, czy tam szukać jeszcze tej karty, chyba gdzieś tu powinno być. O, jest. Panowanie nad emocjami, panowanie nad emocjami również w listopadzie, czyli tu panujecie nad swoją przestrzenią, nad swoimi sprawami, nad swoimi energiami. <clears throat> Przesłanie.
Problemy są w twoim umyśle, rozwiązania w sercu. Problemy są w twoim umyśle. Gdzie to było ten umysł? Gdzieś tu był umysł. Problemy są w twoim umyśle. O, może jeszcze tutaj ten problem też przypomnę, bo to był emocjonalny bardziej, ale emocje są związane z myślami. O, tu był bardziej pokazany taki problem związany z myślami, czyli no, czujemy się na przykład zaatakowani, czujemy się źle potraktowani, czujemy jakby ktoś nas zranił, no to to jest związane z umysłem, bo owszem, emocje też, ale przede wszystkim to jest to nasze myślenie, że my myślimy, że ktoś nas chciał zranić i że nas w ogóle można zranić przy pomocy słów. Lepiej by było tak nie myśleć, bo wtedy nie będziemy czuć się zranieni. Jak to tu było? Problemy są w twoim umyśle, rozwiązania w sercu. A, rozwiązania w sercu. Jest tu gdzieś serce? Serce, no to jest to wypłynięcie na ocean spokojny, to też jest serce, ale tam było jeszcze więcej chyba. O, jest tu na przykład to. Na przykład to. Tu jest odwołanie się do serca, do wewnętrznej mądrości, czyli mądrości serca, ale jeszcze tu gdzieś było. Jeszcze gdzieś była mądrość serca. Mądrość serca była i się zmyła. Nie. <laughs> Gdzieś tu było, no bo ten pustelnik tu był. O, jest pustelnik, jest. To jest ta mądrość serca, ta mądrość właściwie naszej duszy. Tego się trzymać trzeba. Zdrówka, do usłyszenia.